Yo, siemano widzowie, tutaj kolejny odcinek, w sumie kontynuacja tego, co mieliśmy w zeszłym roku, czyli podsumowanie tego, co się działo na Twitchu, na moim kanale, jak wyglądały zarobki, bo to nas pewnie was najbardziej interesuje, jak to jest, jak się jest małym streamerem, no małym, dosyć małym, no bo stu widzów average było plus minus, więc no, to jeszcze jest ten taki klimat, że możecie sobie mówić co chcecie, streamujecie dla zajawy, jest spoko, gracie sobie w gierki dla fanu, e, gadacie jakieś głupoty i tak to wygląda. E, Był taki film w zeszłym roku, e, wyszło tam chyba sto dwadzieścia sześć dolarów, jeżeli dobrze pamiętam. Specjalnie tutaj nawet przyodziałem się w ten sam e, ubiór, żeby wyglądać tak, jak to było tam. Taki follow-up, więc jeśli ktoś jeszcze nie widział i chce zobaczyć, ile to było, no to będziecie mieli gdzieś tam link na końcu, czy jak to tam wygląda. <laughs> Tak to wygląda. Tak wyglądają moje statystyki, jeśli chodzi o zeszły rok dwa dwadzieścia na Twitch T V. Tutaj oto najbardziej wam pewnie interesuje pieniądze, pieniądze, revenue, osiemset siedemnaście dolarów, no czyli w tym momencie to jest równe trzy tysiące sześćdziesiąt jeden złotych. Tyle by tu wyszło. osiemset siedemnaście dolarów. No i z czego są te pieniądze? No głównie z reklam, bo pięćset dwadzieścia dwa dolary są z reklam. Ja tych reklam jakoś dużo szczególnie nie puszczam. Tak bardziej dla sportu je rzucam. Pomiędzy gierkami, czy tam nie wiem, jak sobie stwierdzę, a dobra, wpiszę sobie slash commercial na czacie. Tak o, dla zabawy, żeby sprawdzić, czy działają, zobaczyć, co tam jest ciekawego. Może nie wiem, widzowie sobie zobaczą sobie, o kurde, ale kozacki film na Amazon Prime Video. Wtedy od razu kupują Prime i oglądają, no bo nie da się oprzeć tym super produkcjom. No ale patrz, no tutaj pięćset dolarów z tego, a potem reszta to głównie subskrypcje, czy to subskrypcje zakupione, czy tu właśnie tej darmowy sub with Twitch Prime. No i trochę tej zgiftowanych, no nie ma ich tutaj zbyt dużo, no bo mało sugar tatusiów jest posiadanych na Twitch T V u mnie na kanale, więc no nie są to jakieś astronomiczne kwoty, jak na przykład u niektórych streamerek, no gdzie to pewnie może być nawet połową wszystkiego, co zarabiają, nawet więcej. Jak to wygląda tutaj, jeśli chodzi o widzów? Średnia sto dwadzieścia sześć, więc chyba dwa razy więcej niż w zeszłym roku, więc no jest ciągły progres, zwłaszcza tutaj jeszcze, że ostatnio to wystrzeliło, bo teraz duże rzeczy się dzieją w styczniu na Twitch T V, jeśli chodzi tutaj o nasze działania. E, godziny przestreamowane osiemset jedenaście, osiemset jedenaście godzin, no czyli jak sobie to podzielimy, wychodzi nam stawka godzinowa nieco ponad dolar za godzinę. I czy to jest dużo? No, jest to chyba niewolnicza stawka, ale pamiętajcie, że my tutaj nie streamujemy dla pieniędzy, streamujemy dla zajawy. Pieniądze może kiedyś przyjdą, może nie. Ja niczego nie żałuję, fajnie się streamuje, to jest najważniejsze, streamujemy dla widzów, żeby było fajnie dla nich. I żeby mieć tutaj fajną zabawę, można sobie przyjść pogadać, no bo Wiadomo, no, stream, streamowanie daje dobrze do głowy, dobrze na głowę działa, bo inaczej to naprawdę mogłoby być smutno w tych tutaj czasach pandemicznych. Ile w tej Miles World? sześć milionów, czy to jest dużo, czy nie? W sumie nie wiem, nie mi oceniać, ja tu jestem jakimś ekspertem statystycznym, ale no, liczba sześć milionów już brzmi potężnie, więc coś ewidentnie może być tu na rzeczy. Spikowaliśmy z widzami tysiąc sześćset, to było bodajże tutaj w Oktoberze, październik po polsku. To był ten czas, jak właśnie komentowaliśmy chyba drugą ligę Kick versus Ago. Film z tego możecie znaleźć też tutaj gdzieś na kanale. Więc było to wtedy no, dosyć spore wydarzenie, parę tutaj było tych e, drugich lig, parę tutaj było tych właśnie qualifierów, gdzie sobie komentowaliśmy, tak bardziej już tutaj dla sportu. No i to zawsze przyciąga-, przyciągało sporą widownię. Jeśli chodzi o followersów, no to plus sześć koła, chociaż wydaje mi się, że tutaj ten słupek jest dosyć niepokojący. Możliwe, że to są jakieś followy, które mi ktoś z bota zarzucił, no bo pięćset osiemdziesiąt osiem followów to całkiem sporo, nie wydaje mi się, żeby wtedy tyle było, zwłaszcza, że to był maj, więc to jeszcze chyba był podczas streamów z matematyki, które oglądało trzydzieści osób, gdzie uczyliśmy się do matury. To było całkiem śmieszne, takie coś przeszło, ale no, jak wiadomo, dużo osób tego może nie oglądało, ale przyjemnie się streamowało, przyjemnie się właśnie robiło arkusze maturalne na transmisjach, no ale sześć koła followersów nowych wpadło, więc no całkiem sporo. Co tu dalej jeszcze mamy, jeśli chodzi o statystyki? No, zbyt dużo ich tutaj nie ma, możemy sprawdzić wyświetlenia. czterysta pięćdziesiąt pięć tysięcy, prawie pół bańki stykło, jeśli o to chodzi, więc całkiem chyba, całkiem pokaźna suma. Pół miliona, no nie chodzi piechotą. Jeśli chodzi tutaj o unikalnych widzów, no to przewinęło się przez, ich, przez mój kanał siedemdziesiąt trzy tysiące unikalnych widzów, więc no jest to całkiem sporo. Zastanawiam się, czy oni są po prostu tutaj zsumowani wszyscy. Chyba raczej nie, to jest po prostu unikalny widz przez cały rok, więc jeżeli to jest faktycznie siedemdziesiąt trzy tysiące osób, no to całkiem sporo. Nie spodziewałem się chyba takiej dużej liczby. Fajna sprawa, że tyle osób aż wpadło na moją transmisję. Trochę z nich zostało na więcej, trochę nie. Jeśli chodzi tutaj o na przykład wiadomości na czacie, no to też prawie pół miliona wiadomości zostało wysłanych na czacie. Mój czat y, zależy w sumie od tego, co się dzieje, no czasem jest martwy, czasem nie. Czasem muszę robić cosplay Arquela i go nie czytam, bo jest taki spam, że się nie da. No ale to głównie ostatnimi czasy, gdy no jest trochę więcej tych wiadomości, trochę więcej widzów. Wychodzimy powoli na legal. No jeszcze w tym roku odpaliliśmy podcast z Rajonem, Options Podcast. Jeżeli ktoś tego nie widział, to możecie sprawdzić. Jest taki kanał Options Podcast, właśnie co tydzień sobie gadaliśmy jakieś głupoty tutaj o sportach elektronicznych. Ale to w sumie chyba tyle, jeśli chodzi tutaj o te statystyki twitchowskie. Nie ma tutaj tego za dużo. E, takie tutaj pokazałem, co wychodziło. osiemset siedemnaście dolarów, czy to dużo, czy nie. Napiszcie w komentarzu.
E, in before zaraz ktoś napisze, no to dużo, zwłaszcza jak na to, że nic nie robisz i tylko się opierdalasz. Ja bym napisał nawet plus jeden, bo w sumie tak jest, tak to wygląda. Spoko, bardzo, bardzo się cieszę, że tutaj widzowie oglądacie, że przychodzicie na te transmisje yy, dla wszystkich Discordowiczów, no bo oni tam najbardziej są największymi świrami. Yy, dużo się dzieje teraz, więc może, może jak nagramy ten film za rok, no to nie będzie na przykład osiemset, ale na przykład osiem koła czy coś. Wiecie, ciągły progres, ciągły wzrost w górę. Na to, na to liczymy, tego się trzymajmy. No i co? Oczywiście zapraszam wszystkich do followowania Instagrama, Twittera, Discorda, no bo teraz dużo rzeczy się dzieje, dużo działamy, fajnych spraw, więc yy, polecam. Następny film kiedy będzie? Nie wiem, zobaczymy. Ale trzymajcie się i do zobaczenia za rok w podobnym podsumowaniu. Nara.